Hej, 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 hej wszystkim! Dzisiaj troszkę więcej Ultimate Team. No i cóż, zrobiłem sobie skład taki oto taki. Powrócił Welbeck, jest tutaj także Choupo-Moting, oczywiście nasz ukochany Bendtner kupuje sobie skład niemiecki. O czym już chyba mówiłem. Coś tam chyba kupiłem, ale nie chce mi się sprawdzać. Jedziemy po prostu sezon. Jestem w dziewiątej lidze. I no, jeżeli teraz wygramy ten mecz, to będzie awans. I do tego teraz chcę dążyć. Dążę. Poza tym mam wreszcie picie. Tak. Właśnie o to mi chodzi. W ogóle FIFA cały czas mi się wyłącza. To nie wiadomo w ogóle, o co chodzi. Wyszukuję samych Polaków. Bardzo się cieszę. Nie wiem, oni chyba zmienili wreszcie serwery na jakieś ogólne, normalne, bo tak to nigdy nie wyszukiwało ludzi z tego samego kraju. A jeżeli tak, to bardzo rzadko. No i ma on takiego dziadowskiego bramkarza, którego z łatwością będziemy pokonywać, chociaż jest z Evertonu. Ale nie, to nie ma nic do rzeczy. Będziemy ich jechać. Mam nadzieję, że wygram to, bo ja chcę awans. Poza tym nie było mnie przez jakiś czas, bo sobie wyjechałem. No i no co to będę informował. Zanim w ogóle coś się... Czy są lagi?
Dzisiejszy mecz komentują dla
Halo? Hej. No weź tego tak nie pauzuj, ty. No i chuj. I tyle z gry. Dziękuję wszystkim za oglądanie i dobra, nie no. Nie bądźmy tacy śmieszni. 20 sekund. Sekund 15. No i co on robi, no kurde, odlać się poszedł podczas meczu.
Państwa Dariusz Szpakowski
Dziękuję.
I Włodzimierz Szaranowicz.
I co zrobiłeś teraz mi lagi, tak że mam 30 FPS-ów, ty.
Mamy nadzieję, że czeka nas 90 minut ciekawego widowiska.
Znaczy 30 FPS-ów to jest bardzo dobry wynik. No teraz 70, nie wiem dlaczego.
Dziś do awansu potrzebują jedynie remisu, ale na pewno zwycięstwo kibiców ucieszy jeszcze bardziej.
W ogóle takie różne spadki płynności są. W sensie spadki. Chodzi o to. No kurde, skup się na grze, a nie gadasz o jakichś głupotach.
Lars Bender.
Bendtner. Bendtner podaje do Klose, ale to było podanie takie głupie, beznadziejne. Nie wiem, co on zrobił w ogóle, tak naprawdę. Bo ja chciałem podać długie, ale tak pod nóżki mu centralnie.
To teraz.
A nie to, co on zrobił. On ma Eto'o. Nie zauważyłem tego wcześniej. I to może mi sprawić problemy, bo Eto'o to jest OP w tej grze i to mocno.
Jest szansa na dogranie.
Zawsze był, ale to jest Eto'o, ej.
Uderzenie. Brawo!
Kurwa mać.
Gol! Nadzieje na awans zagrożone tego meczu nie mogą przegrać, ale przegrywają.
Nie mogą przegrać, ale przegrywają.
Remis już nie wystarczy do awansu, więc muszą ostro ruszyć do przodu.
Nie mogą przegrać, ale przegrywają. Ciekawe dlaczego, panie Szaranowicz, zapomniałem cię wyciszyć i właśnie dlatego.
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie.
Welbeck. Ładnie go zrobił. Ale leci Welbeck teraz samotnie i nie przewidziałem tego, że on się zatrzymał.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Myślałem, że będzie biegł dalej.
Teraz Eto'o.
Zmieniłem sobie w ogóle stroje. Nie wiem, nie pamiętam, co mówiłem w poprzednim odcinku, czy...
Ponownie Eto'o dostaje piłkę.
No właśnie. To co, ja faulowałem?
Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faul.
Tak, ja faulowałem, okej. Dobra. No, dobra. No. Podaj mu, bo ja chcę lecieć. Mam tutaj Kloska. W ogóle kupiłem sobie jeszcze chyba jakieś... Nie, nie kupowałem napastnika. Kurwa, nie pamiętam.
Flamini!
Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Czemu ja wybijam ten?
Dobre przejęcie, brawo. Nie wiem, z czego to, ale na pewno nie w bramkę.
Po ziemi. Czemu? Czemu mi wybijesz ty po ziemi, ty? Nie tak chcemy wybijać to.
Welbeck.
Kloskuś! Klose! No! No dziadzie głupi ty!
Henderson.
No Klose nic nie robi w tym boisku. Na nic. No przecież jego się o coś prosi i tak samo jak nie nagrywam też. Gram, gram, gram i Klose po prostu chrzani wszystko. Całą grę zespołu.
Mirosław Klose teraz. I Klose.
O, Klose. Mirek!
Znakomicie w tempo. Czy to wykorzysta?
No Mirek, no!
Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Uderz tą piłkę. Po prostu ją uderz, no. Ja nie wiem, to nawet ja w realnym tym się szybciej zbieram do uderzenia piłki niż Klose, kurde. O, chuj.
Interesujący. Czy będzie bramka?
Będzie bramka.
Masa! I mamy gola, proszę Państwa. Ta bramka coraz bardziej oddala ich od awansu.
Która jest godzina?
W tej chwili brakujący punkt staje się bardzo trudny do zdobycia.
Powiedziałem bardzo ważne słowa na początku tego filmiku, czyli wygramy to na pewno.
Z drugiej strony, jak zaryzykują, mogą naprawdę powalczyć o wyrównanie.
To kurde, teraz bym polemizował. Dobra, 2-0 to jeszcze nie jest tragedia. Może być zawsze 3, 5, 7, 18, 0, 36, 0.
Eto'o znowu ma piłkę.
Też może być. Ale koleś wcale nie gra lepiej ode mnie, to oni po prostu grają jak gówna ostatnie. No i co? I to nie jest faul, ty! Wcale nie.
Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba.
Mogło być niebezpiecznie, ale było tak bezpiecznie, że aż... I Klozuś!
Dobre, ofensywne wyjście. Musi tam, będzie strzelał, broni, ale piłka w grze.
Klose! No Klose! No Klose, no! No sprawdź, który nożny ty jesteś, bo nie sprawdziłem wreszcie. Ja muszę sprawdzić, który on jest nożny. Bo jak nie sprawdzę, który on jest nożny, to nie będę wiedział, z której strony mam walić. Mi się wydawało, że on jest prawonożny, ale nigdy nie wiadomo. No to ten skurczybyk to wali oboma nogami, ale obie ma słabe. O, tak podaj mu między nogami, ale do tego tak ładnie, żeś to...
Czy to wykorzysta? Jest okazja! Zdobywają bramkę. Strata wciąż się powiększa i myślą o tym, żeby awansować już dziś, muszą istnieć w swojej grze.
Która jest minuta, panie sędzio? 23 i 9 sekund. Przegrywacie 3-0. <laughs> Czemu ja robię ciągle to samo?
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
Nie zaskakuje żadną grą. Ja powinienem podawać w ogóle do tyłu, ale mam to w dupie.
Johnny Evans.
No i co mnie... Tu kusisz mnie, co? 3-0 ty potrafiłeś, to ja będę potrafił.
No i dobrze zagrał. Welbeck.
Dobrze zagrał. Zarąbiście wręcz. Ale nie do niego chciałem, no!
A teraz przy piłce Eto'o.
To jeżeli chcecie wygrać, to przynajmniej róbcie to, co ja chcę. Bo zaraz se pójdę, kurde, w Roma pograć. A propos, zainstalowałem sobie znowu Roma, no i mi się chce w ogóle FIFA teraz mi się nie chce.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Welbeck.
Znaczy ona jest fajna, ale właśnie dlatego...
Ciekawe, co nam dzisiaj pokaże ten zawodnik. Jest skuteczny w ataku, ale także w obronie.
I patrzcie, Klose, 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 naciskam, żeby robił kiwkę, a on nic.
Ciężko pracuje dla swojego zespołu.
Jestem może za bardzo nerwowy teraz, a to dlatego, że wróciłem dopiero do domu.
Henderson.
Pierwsze co myślałem, no pogram sobie FIFA, rozluźnię się, będzie super, super mega, mam nawet picie.
Ładna dwójkowa wymiana piłek.
A to takie kurde trele.
Arszawin.
Arszawin.
Welbeck.
Welbeck, no. Rób coś. Bum!
Czy to wykorzysta?
No Welbeck, no chyba se jaja robisz. Łe, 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 łe.
Odbił piłkę.
Welbeck schrzanił woleja na 3 metry przed bramką.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Uderzenie na bramkę, ale niestety niecelne.
Uderzenie na bramkę, niestety niecelne.
Cała ławka rezerwowych poderwała się z miejsc.
Chuj ci w dupsko. Co i...
Dobrze się pokazał.
Maciek, super defensywny, super super, super defensywny.
Zdecydował się na strzał. Zdecydowane, szybkie wejście do
Super defensywny.
Piękna bramka strzelona przez kapitana.
Macie zasrany autobus. Nie, dobra, nie.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
Powiedzmy super defensywny.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Welbeck. Bardzo jednostronne spotkanie. Welbeck z grubej rury.
Ładnie wychwycił.
Stanek złapał. No, Stanek, no. Wpuść chociaż jedną. Stanek, kurde, jak ściana. I co chciał zrobić? Co on chciał zrobić? On chciał, kurde, zrobić kiwkę, ale coś mu nie wyszło, bo mu pad nawala. Se kupię nowego pada zaraz. Teraz pójdę sobie na Allegro i se kupię normalnie.
Eto teraz. Welbeck.
Tak przegrywam, że aż chyba mi jakieś skrypty zaczęły pomagać, bo oni zaczęli piłkę przyjmować.
Od rzutu z autu rozpoczną grę.
Jezus. I jej stwierdziło, że jestem taki słaby, że pomocy potrzebuję. To chyba niedobrze.
Henderson.
Zaraz pójdę w Rasta pograć, nagram se coś. No ale biegnij do tej piłki.
Teraz Klose.
Teraz gówno.
Ależ walczą o piłkę.
Najgorsze gówno w całej Fifie.
Ach, doskonale to przeczytał.
Przy piłce.
Piłka zmienia właściciela.
Prosto przy piłce. Mirosław gówno.
No i Eto.
Ja nie to, żebym go krytykował w realnym życiu, tylko on w Fifie jest jakimś po prostu debilem ostatnim, no. Nic nie robi dobrze.
Rolando. Welbeck. Teraz Rio Ferdinand.
Chociaż co ja tam wiem, w życiu on też tak nie ma mimo. Może extra 2 minutes of added gówno. No ale ten i Welbeck się cofnął.
Flamini.
O, leci piłka, cofnę się, będzie fajnie. W dupu będzie fajnie, jak się cofnę, nie?
Czy to wykorzysta? Jest szansa. Słupek, piłka wraca do gry. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Frajer. O, tą minę, on robi cały czas, sędzia. On ma tylko jedną animację robienia miny. I to jest FIFA 15. D 250 tysięcy animacji. Dodaliśmy 3500 tych.
Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże.
Czerwoną. Dobra, żółta też może być. Pan dwójka, czy to jest napastnik? To jest Rio Ferdinand. Swansea City. Choupo-Moting. Jest to ile metrów? Pokaże mi? Nie pokażę. No to wal się na ryj. Do sędziego. Tam, w dupu, do sędzigu. Ale nie cofaj się od piłki. No i co? Okej, o dobra, podaj do tego.
Dość jednostronna była ta pierwsza połowa.
Do, no właśnie, no.
Wynik 4-0 mówi sam za siebie.
4-0.
Muszę spokojnie, bo ja jak jestem zdenerwowany, to ja nigdy nie wygram w FIFA, no.
Rozpoczęła się druga połowa. Wynik jest bardzo jednostronny.
Taka jest prawda, to jest gra dla spokojnych ludzi. To trzeba rozegrać tako. Tako, no ale nie tako. To trzeba rozegrać...
Teraz przy piłce
Daj mi tą piłkę, bo muszę jej pokazać publiczności, jak to rozegrać. Tak, tako, nie, da... No ale biegnij do piłki, ty.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Dobrze, dobrze. I kurwa. I co robisz?
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Bendtner. Dobrze. Tyle też.
MIROSLAV KLOSE teraz. Lars Bender.
I to jest Welbeck był prawie. Jakby się jeszcze troszkę postyrał, to może by coś tam ugrał.
Flamini.
A tak to nic. Ale on się nic sturu. Jak ja gram. Bo jak ja gram na singlu, to wtedy się sturu. I patrzcie, patrzcie jak mnie robi, patrzcie jak mnie...
To strzela!
O, dobra.
Chyba już nie mają takiej motywacji w grze.
Finezyjne strzały oni w ogóle schrzanili.
I tak prowadzą.
Znaczy nie wiem, jak to nazwać. Nie schrzanili, tylko są inaczej zrobione. Po prostu ja nie ogarniam tej piłki jeszcze. W 14 zupełnie inaczej to wszystko wyglądało.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddaje tę piłkę.
Ta fizyka piłki jest zmieniona całkowicie.
Danny Welbeck.
Przebudowana od...
I Klose.
I to jest spalony.
Szkoda.
Welbeck postanowił wyjść do piłki, która nie została jeszcze wykopnięta.
Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
No Welbeck, brawo za refleks, aczkolwiek Welbeck mógłbyś reagować w tych czasach, a nie tam jakoś za godzin.
Henderson.
I patrzcie, leci, leci, leci piłka przez dwóch moich zawodników.
Teraz Rio Ferdinand.
I ani jeden nawet nie mrugnie, nie pomyśli o tym, żeby spróbować ją dotknąć.
Strzela! Spokojnie odprowadził piłkę wzrokiem.
Ten Furman coś robi jako bramkarz. On się tam rzuca, tam się tarza w tej ziemi. Ale co to nam daje, jak oni przegrywają, bo oni nie mają piłki w ogóle.
I Klose. Złe podanie i strata w środku pola.
I to nie moja wina jest, że oni chrzanią podania.
Teraz Eto'o.
No to jest wina wszystkich innych, nie moja.
Flamini. To może być bramka!
I to jest moja wina.
Strzela! Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
Ale to był fuks.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
I to jest schrzanione podanie. Za mocno.
Piłka wyszła na aut.
<clears throat> Za mocno podał i to nie wiem. Dobrze, daj tą piłkę na... No przecież ci pokazałem, że masz rzucić.
Lars Bender.
Dziękuję. Dobra, Kora.
I Klose.
Nie, to jest Kloześ. No Kloześ.
Klose.
Kloześ, no. Dobra, Arszawin. Arszawin jest wolny jak gówno. No to jak mogłeś mu wysunąć za tego?
John Evans.
Czy ja cię prosiłem o to, żebyś mu wysunął za tego?
Flamini.
Za obrońcę?
Eto'o.
Nie, nie prosiłem cię o to. On teraz do Eto'o będzie podawał, no.
Przyjął i odgrywa z powrotem.
Oczywiście, że do Eto'o już by podawał, ale patrzcie, to jest na spalone, ale to chodzi o to.
Spalony! Szkoda tej szansy.
To chodzi o to, że ja wiem, do kogo oni podadzą, tylko ja nie jestem ich w stanie ustawić tak, żeby oni kryli tego frajera.
Klose.
Klozuś, no pokaż wreszcie, że umiesz coś.
Dobrze, tyle też możesz. No Klozuś, no przecież on cię dotknął, no.
Piłkę przejmują rywale.
To znaczy, że masz się poddawać, tak?
Eto.
Dotknął go, no za koszulkę go dotknął, to się kurde przestał walczyć o piłkę, no.
Przy piłce Eto.
O kurde, on mnie dotknął za ramię, to znaczy, że to jakiś pedofil, muszę się...
Ależ walka o piłkę.
I patrzcie, przychodzi wszyscy.
Czy to wykorzysta?
O chuj, to jest karny rzut.
Sędzia się nie zawahał. Pokazuje na 11 metr od bramki. Rzut karny.
A to od razu pokażę to.
Tak, nie ma żadnych To był faul.
Tych fizykę rzutów karnych, ja mogę mu pokazać, zrobić densa.
Tak, przez chwilę myślałem, że sędzia pospieszy się z gwizdkiem, ale teraz widzę, że jednak miał zupełnie rację.
Nie mogę mu pokazać, w którą stronę on ma strzelać. Na przykład ratatata, strzelaj tam, w tamtą.
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu. No i powtórkę wykonania tego rzutu karnego.
Oplułem monitor.
Bramkarz nie miał szans. Podczas karnych bramkarz nic nie musi.
Okej, okej.
Presja ciąży głównie na strzelcu. On ją wytrzymał i posłał piłkę do siatki.
Strzelcu. Dobrze, Gudu. No Arszawin, bierz go ty!
Nie mylę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
No kurde, ale ja przegrałem to spotkanie już na samym początku. Tracą dwa gole tylko dlatego, że oni postanowili grać dopiero teraz. A i tak, co z tego? Nie wiem, ja może źle gram po prostu, może to nie ich wina, tylko ja po prostu jestem słaby.
Czy to... No, będzie gol?
Tak, ja jestem słaby bardzo.
Jest! Znakomicie!
Jestem słaby bardzo, znakomicie cię. Bardzo, bardzo. Przybijam sobie piątkę. Znaczy, a najwięcej jest tych animacji
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
tych zawodników oczywiście i to się chwali. Welbeck pierdol. Welbeck ładnie, ale mógł być wyżej. Znaczy troszkę bardziej, żeby trafić, nie? A nie tak, bo Welbeck, ja z tobą porozmawiam w szatni później.
Eto teraz.
Przejmij, no i co? I co? I Bendtner po prostu ściana Niemiec.
Jest reakcja sędziego i popatrzmy.
Właśnie dlatego ich lubię. Znaczy Niemców nie, ale znaczy...
Ferdinand.
Nie wiem, co mam zrobić, sorry.
Henderson.
Henderson. Henderson. I on strzylo.
Zarządzanie zablokował ten strzał.
I nie trafił. I to znaczy że właśnie, nie wiem co znaczy. To znaczy, że trafimy bramkę. Nie, jednak Furman jest na posterunku i rzuca w dupu gdzieś tam.
Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę. Całkowicie nieudane zagranie.
Okej. Welbeck. Welbeck ładnie go zrobił, ale Welbeck stracił piłkę pod własnymi nogami. Znaczy on się pogubił pod własnymi nogami piłką.
Ładnie wymieniają podanie.
To jest gracz światowej klasy, ale nawet takim się zdarza.
Giddens.
Raz Ronaldo nawet też się zdarzyło, że tam piłka mu się zgubiła między tym.
Wszystko na jeden kontakt. Eto.
Nie wiem. Ej, patrzcie, zrobił ślizg.
Ach, zachwiał się, ale oddaje strzał. Brawo! Gol!
Ale ja nie wiem, jak to się dzieje, no bo jeżeli już mnie zaczynają cisnąć, to po prostu...
W tej sytuacji jedyne co mu pozostaje, to modlić się o szybki koniec meczu. Albo w tym czasie pójść do kina.
BUM!
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
Time to... Tu tu ru tu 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 ru tu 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 Furman nie! Co tam Furman? No przeskocz bramkorzu ty! Wzio!
Piłka w rękach bramkarza.
No i Welbeck nic nie wyszło.
Takim strzałem nie da się nikogo zaskoczyć.
Jak nie da się, to a ty byś Szananowicz i Szpakowski byście się ten? Byście się spodziewali, że taki bramkarz wam wyjdzie i szczyli? Bo ja bym się nie spodziewał, nie woła.
Czy to Jest szansa.
Ha, frajer.
Ach, zmarnował taką sytuację.
Mogły być 8-7, 8-0, znaczy.
Jest podłamany.
Ja nie umiem grać. Znaczy ja umiem grać, ale nie w tą część. Nie rozumiem tego, że ja w tą część nie potrafię grać. Czy ona jest jak FIFA 14, tylko taka z lepszą grafiką. Ja rozumiem, że cały silnik jest przemodelowany, ale to znaczy, że co, że piłka inaczej leci, też to rozumiem.
Przy piłce Eto. Świetne podanie, czy to wykorzystają?
I właśnie dlatego przegrywam, bo ja nie ogarniam, w którą stronę mam strzelać, żeby trafiło. Nie czuję tego, no. Podkręcania piłek, poza tym oni mi się w ogóle nie wystawiają. To.
Mirosław Klose teraz.
Dawaj! Arszawin, frajerze, no. Biega się, ale szybko. Jak pobiad do mamy, albo to tego.
Mimi.
Po kanapki do sklepu. Znaczy kanapek ze sklepu nie kupuję, no gotowców się...
Eto.
Ale go stopował. Ja się nie spodziewałem po tobie takich...
I Klose.
Klose! Nauczyłeś się, kurde, piłkę trzymać. A nie, jednak nie. <laughs> Sorry, sorry, już myślałem, że nauczyłeś się grać, ty.
Ładne wejście. Przejęcie piłki.
Przepraszam, Klozuś.
Welbeck.
Miałeś dzisiaj 15 okazji, żadnej nie wykorzystałeś.
No cóż, ten mecz można już chyba spisać na straty, ale spokojnie.
Jak można spisać Szanonowi, czy takie rzeczy robiłem, ty?
Do końca sezonu jeszcze kilka spotkań.
5 minut?
Może uda im się upolować ten upragniony punkt w innym spotkaniu.
8 bramek? Spoko! Spoko, ale dla niego chyba, ty.
Dobre, ofensywne wyjście.
Oddaj mi... No i co? Co wybijesz, ty? Welbeck! Dawaj jedną chociaż. Welbeck z daleko. Szczyluj. Zaskocz bramkorzo. No Welbeck!
Ależ walczył broni! Piłka wychodzi w pole.
No przecież on nawet nie próbuje tego kopnąć.
No, trzeba przyznać, że wyraźnie dzisiaj dominowali nad przeciwnikami.
Ja to walę tą grę w ogóle. Ja wydałem 159 zł na gówno. Albo raczej ja mam gówniane umiejętności, to mi nawet picie nie pomaga. A ci publiczność ma tylko jedną animację chyba. Ciągle te ręce w górze tylko mają. Oni w ogóle coś robią? W dupę, no. 1355 monet, bo se kupiłem to gówno. I... Chociaż, czy ja wiem. Strzały 17, ja strzały 4. Strzały celne 4, 10. Posiadanie piłki 10% więcej. Przejęcia 15, ja 12, faule 1, ja 3, żółte kartki 1, on 0. Znaczy ja 0, on 1, czerwone kartki 0, kontuzji 0, spalone ja raz, on 2 razy, rzuty rożne w ogóle. Znaczy, <clears throat> no to był jego mecz po prostu. Dałem się od samego początku. No i tyle, no. No gówno. Muszę się nauczyć grać, a nie nagrywać jakieś gówno dlatego. Dla YouTube'a. Dobrze, dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli ktoś dotrwał, tylko po to pewnie dotrwał, jeżeli już ktoś dotrwał, żeby zobaczyć to, jak jestem zdenerwowany, ale w tej chwili idę sobie rozbić szklankę o głowę. Do zobaczenia w następnym <clears throat> odcinku, ale mnie boli gardło, ja pierdzielę. Na razie.